Na razie go tutaj wrzucam. Pokażę Wam, chodźcie, pokażę Wam, gdzie będzie mój monitor i dlaczego chcę go zastosować. Widzimy tutaj obok panelu naszego sterującego całym naszym kamperem główny włącznik prądu, ciach, tutaj mamy pompę, mamy akumulatory i sprawdzenie stanu wody, bezpieczniki i to jest moim zdaniem idealne miejsce na ten monitorek. Fajnie tutaj on się skomponuje, ustawię go tak, żeby był idealnie na środku pomiędzy jednym a drugim bokiem tutaj tej półeczki. Tam jest w środku dobry dostęp. Tutaj jest zrobione korytko, którym zrzucę ten przewód komunikacyjny. On spokojnie starczy aż do samego tutaj, do samej przetwornicy, także to będzie idealne miejsce, żeby go mieć. Przy okazji będzie można go spokojnie sobie oglądać, patrzeć, co tutaj się z bateriami dzieje.